To, co robią te płatki złuszczające, jest niesamowite. Po prostu pokażę Wam ten efekt i jak go osiągnęłam z produktami Yepoda. The Perfect Pad to płatki tonizujące, które złuszczą, nawilżą i wygładzą skórę.
One są zanurzone w takiej esencji.
Jestem fanką tego, że są w kształcie serduszek. Hop, jakie słodkie. Delikatnie pocieramy, złuszczając martwy naskórek. Dzięki temu skóra jest odpowiednio przygotowana pod makijaż. Produkt jest też delikatny w tym sensie, że złuszczając nie podrażnia nam tej skóry. Jeszcze chwilkę sobie odczekam, niech to się wszystko wchłonie.
Na
Następnie serum złuszczające z kwasem B H A.
The Purify Hero.
Taka pielęgnacja złuszczająca zmniejsza nam produkcję sebum, wyrównuje koloryt i nadaje tej skórze takiego fajnego, zdrowego blasku. Ona jest taka rozświetlona. Warto sobie tą pielęgnację dopełnić. Mam tu nawilżające kremy bezolejowe Daylight i The Night Light.
The
Jako że dzień się dopiero zaczyna, wybiorę sobie ten. Bardzo przyjemny, bardzo leciutki i jeszcze mocniej nam tą skórę nawilżył. Last but not least, krem z filtrem S P F pięćdziesiąt polecam nakładać codziennie najlepiej.
Ten może być nawet zamiast podkładu, bo patrzcie na to.
Dodatkowo jest wzbogacony o kwas hialuronowy. Lepiej się już chyba nie da. To nam pięknie wyrównuje koloryt. Ja już się przekonałam, że dobre złuszczanie to podstawa, więc polecam testować w swojej pielęgnacji.